Cześć, witajcie, witajcie w sto siódmym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Sprawdźmy, jakie przedmioty dla nas przygotowaliście. Dobra, w takim razie na pierwszy ogień leci Vance, zbieracz płomieni. Zbiera ogień, co umożliwia zrobienie na przykład zbroi kolczugowej, może pomieścić maksymalnie dziesięć płomieni. Zbieracz płomieni, zobaczcie, jak fajnie jest to zrobione, w tych yy, szczypcach jest butelka. Wow, nieźle, nieźle. Okej, znowu Welter, zbroja klatka. Jeżeli uderzy cię stwór, nie wliczając bossów, gdy masz ubraną tą zbroję, zbroja znika, absorbując obrażenia i zamykając stwora w klatce, którą dostajemy do ekwipunku. Czyli mamy pewnie takiego mob spawnera. Dobra. Korkigamer kropka p l X T M, złota drabina. Dzięki tej drabinie możesz wchodzić po niej trzy razy szybciej, e, jeśli jest podpięta pod źródło energii. Pochodnia redstone lub blok redstone. Okej, kreatywnie. Dobra, lecimy dalej. Kolejny przedmiot od użytkownika Conex, żelazny patyk. Z tego patyka można zbudować miecze, kilofy, wędki i tym podobne. Dzięki niemu narzędzia będą dwa razy bardziej wytrzymalsze. Bo czemu nie? Świetnie, Conex, gratuluję. Chociaż nie jestem pewien, czy tego już nie było w M C I. Dobra, lecimy dalej. Zarno, e, żarno, przepraszam, Animagon. Po postawieniu na bloku bruku lub kamienia można w nim przemielić zboże. Po tym procesie tworzy się mąka. Po włożeniu dwóch sztuk mąki i dwóch jaj do craftingu tworzy się ciasto, które możemy zjeść. Okej. Zły czarownik Arael. Arael to familiar, który lata w pobliżu gracza i chroni go przed wrogimi e, mobami. Potrafi wytwarzać niebiańskie światło, które spala doszczętnie wszystko w jego zasięgu sześć na trzy na trzy. Okej, ma to użyć chyba, tak? Z tego co widziałem. Zły czarownik Awesome Face. Awesome Face wzmacnia i ulepsza dwukrotnie każdy przedmiot, z którym zostanie połączony w craftingu. Na przykład diamentowy miecz dodaje dwa razy więcej obrażeń i jest dwa razy bardziej wytrzymały. Okej, <laughs> dobra. Knife jeden trzy trzy siedem, barwiona woda. Woda, którą można zabarwić na dowolny kolor. Bardzo fajny pomysł, wyobraźcie sobie jakieś jeziorko, które byłoby na przykład zabarwione na kolor zielony. Okej, albo nie wiem, żółty, albo pomarańczowy, ciekawe. Dobra, i ostatni przedmiot, Memoriam, e, błękitny kwarc, wytwarzany w kos... Kompreso-, kompresorze chyba termicznym, rzucony w ziemię tworzy mieniący się błękitem snop światła. Przyspiesza wzrost roślin i upraw w promieniu trzydziestu kratek. Wow, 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 co wy robicie z tym Minecraftem? Co wy robicie z tym programem M C I? Wow. Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Już jutro oczywiście kolejny odcinek Minecraft Crafting Ideas. I pamiętajcie, jeśli chcecie podesłać własne przedmioty, możecie to zrobić. Wystarczy, że pobierzecie program e, i wyślecie go na maila, przedmiot oczywiście, roxmb kropka m c i małpa gmail kropka com. Zresztą wszystko macie w opisie, nawet poradniki. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!